Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie pogotujemy, ponadaję do Was z kuchni, a będziemy gotować bardzo nietuzinkowo, niestandardowo, a za pomocą, moi drodzy, powietrza. Ciekawa forma, inna forma i mam nadzieję, że tak jak i mnie, to i Wam przypadnie ona do gustu. Zaraz Wam wszystko opowiem, wszystko pokażę, ale muszę oczywiście zacząć od tego, w czym będziemy gotować. I tutaj już obok mnie widzicie urządzenie Philips o wdzięcznej nazwie Air Fryer. Także, kochani, właśnie tutaj już w samej nazwie mamy do czynienia właśnie z powietrzem. I to jest, moi drodzy, seria pięć tysięcy, wersja X X L. X X L dlaczego? Dlatego, że to jest wówczas większe pod kątem pojemności urządzenie, w którym przygotujemy nawet, e, moi drodzy, tak spokojnie sześć posiłków, czyli dla większej rodziny, dla e, większej liczby osób, e, aniżeli właśnie w takim typowym e, urządzeniu tego typu o mniejszej pojemności. Więc to jest właśnie ciekawe, jeżeli przyjmujecie gości, jeżeli macie sporą rodzinę, wówczas właśnie ta informacja, myślę, dla Was będzie bardzo, bardzo cenna. Jeśli chodzi o samo urządzenie, jak widzicie, ono jest bardzo minimalistyczne, bardzo takie zachowawcze, bardzo eleganckie, więc wpisze się w klimat moim zdaniem każdej kuchni, małej, dużej, białej, niebieskiej, zielonej, jaką tylko macie, po prostu będzie ono wizualnie i gabarytowo genialnie się sprawdzać. Mamy bardzo czytelny panel, panel, który naprawdę jest intuicyjny. Tutaj na nim widzimy osiem funkcji, dzięki którym tak naprawdę nie musimy gdybać, myśleć, zastanawiać się, bo jakby wiecie, po chęci przygotowania danej potrawy widzimy, jaką ikonkę należy przycisnąć. I tutaj na przykład mamy możliwość rozmrażania, mamy możliwość pieczenia, suszenia, mamy możliwość kliknięcia na przykład właśnie ikonki z rybą, czyli w momencie, kiedy będziemy sobie przygotowywać jakąś rybkę na obiad, no to urządzenie nam dzięki tej ikonce idealnie dostosuje czas, temperaturę i działamy. Tak więc, tak jak mówię, urządzenie jest bardzo, bardzo proste w obsłudze i oczywiście producent nie zostawia nas z niczym, żeby sobie, wiecie, tutaj gdybać, dochodzić. Ja, jak wiecie, uwielbiam takie moje przepisy, ale nie tylko, bo sięgam również po gotowe. Dzisiaj oczywiście pokażę Wam taki mój, który bardzo lubię i który właśnie idealnie wyjdzie w tym urządzeniu. Natomiast, kochani, możecie sobie spokojnie pobrać aplikację, aplikacja o nazwie NutriU i wówczas znajdziecie tutaj naprawdę, ja na przykład wpisałam, zobaczcie, bataty. Jest tyle przepisów, tyle różnych inspiracji, że naprawdę to jest genialne. Mamy tutaj jakieś tipy, podpowiedzi, fajna aplikacja, parujemy sobie to wszystko z urządzeniem i genialnie nam działa, współgra. Także coś też takiego, wiecie, z cyklu nowinki technologiczne.
I teraz, kochani, jeszcze ważne rzeczy to oszczędność energii. W momencie, kiedy używamy piekarnika, no to tutaj naprawdę i czas pieczenia, chociażby kurczaka, weźmy właśnie na, na tapetę kurczaka, jest bardzo, bardzo długi. <laughs> Natomiast w tym urządzeniu zajmie nam to jakieś dwadzieścia pięć minut, czyli praktycznie cztery razy krócej, więc ten pobór energii będzie mniejszy. Mamy tutaj też fajną technologię, którą Philips opatentował, a mianowicie technologia Rapid Air, czyli nie musimy czekać, aż urządzenie się nagrzeje, aż coś tu zacznie się dziać, żeby zacząć gotowanie, tylko po prostu ono po włączeniu programu jest praktycznie od razu gotowe do użycia, od razu zaczyna nam przygotowywać nasze potrawy, więc to jest, myślę, rewelacja, jeżeli właśnie w dobie tej inflacji, w dobie tych wszystkich wysokich cen e, zwracacie na takie rzeczy uwagę, no to tutaj e, macie, moi drodzy, odpowiedź pełną, e, jak to jest, jeśli chodzi o oszczędność e, energii. I najważniejsza kwestia dla naszego zdrowia tak naprawdę to to, że właśnie dzięki temu, iż mamy tutaj taką technologię e, właśnie gotowania, pieczenia, grillowania przy pomocy powietrza, to ograniczamy praktycznie maksymalnie, bo o dziewięćdziesiąt procent e, tłuszcz. Więc potrawy są zdrowsze, są smaczniejsze i naprawdę jest to świetne rozwiązanie, jeżeli też zwracacie uwagę właśnie na to, aby ten tłuszcz w swojej diecie jakoś tak mocno zredukować, no i po prostu znaleźć ciekawszą, zdrowszą alternatywę dla chociażby właśnie zwykłego piekarnika czy zwykłego grilla. Więc kochani, wydaje mi się, że wszystkie najważniejsze informacje Wam powiedziałam. Oczywiście w opisie znajdziecie link do um, urządzenia i tam możecie sobie przejrzeć jeszcze więcej takich technicznych e, aspektów. Ja, jak wiecie, w moich filmach nigdy nie skupiam się e, na jakichś liczbach i tak dalej, jakichś takich tutaj e, mocno zagmatwanych rzeczach, bo uważam, że każdy może sobie to doczytać. Natomiast ja się skupiam zawsze bardziej na tym, aby pokazać Wam w praktyce tego typu właśnie e, ciekawostki, więc zaraz co? Przystępujemy po prostu do gotowania. Pokażę Wam, co będę przygotowywała i mam nadzieję, że spodoba Wam się i ten przepis, i ta forma właśnie gotowania, tak jak wspomniałam na początku filmu, dlatego bierzemy się, kochani, do roboty. Jeszcze z bliska pokażę Wam prędziutko, co mamy wewnątrz, czyli jak otworzymy sobie nasze urządzenie. Mamy tutaj, zobaczcie, nakładkę do grillowania. Czekajcie, może to wyciągnę, będzie nam łatwiej.
O, proszę bardzo. Mamy również koszyczek do pieczenia i tutaj właśnie dzisiaj będę piekła moje bataty. Tutaj jest jeszcze jeden taki większy również koszyk i już ta misa taka podstawowa. Każdy z tych elementów możemy myć w zmywarce, dlatego to jest, moi drodzy, też ciekawostka, jeżeli nie lubicie myć tego typu rzeczy ręcznie. No i dobrze, ja tutaj zamykam i pokazuję Wam, co będziemy sobie przygotowywać. I moi drodzy, pierwsza rzecz, którą sobie przygotujemy, to frytki z batatów. Ja bardzo lubię frytki z batatów, także przesypuję je do tego koszyczka. Delikatnie skrapiam oliwą z oliwek i zawsze tak robię, dlatego że lubię właśnie, kiedy przez tą oliwę, dzięki tej oliwie idealnie połączy się mi to wszystko z przyprawami. I przyprawy, jakich użyję, to zioła prowansalskie, to w zasadzie nie przyprawa, a po prostu, wiecie, no, no zioła, pyszne zioła suszone prowansalskie i sól. Dzięki właśnie oliwie idealnie oblepi i sól, i zioła właśnie nasze bataty. Także kochani, proszę bardzo, teraz sobie tu tutaj delikatnie wymieszamy i już mamy nasze frytki gotowe do pieczenia tak naprawdę, więc to jest pierwsza rzecz. Tutaj mam przygotowane sznycle z fileta z indyka i na początek standardowo doprawiamy solą. Generalnie używacie to, czego lubicie, przypraw, jakich tylko lubicie. Ja się tak zastanawiam, czy dodać przyprawy gyros również. I chyba tak, i chyba dodam, także mamy sól, przyprawa gyros, ale możecie użyć papryki czerwonej, słodkiej, wędzonej, ostrej, co tylko lubicie, tak jak wspomniałam. I kochani, to będzie fajne, fajna alternatywa dla zużycia też tego, co macie w lodówce, dlatego że w tym momencie, a jeszcze słuchajcie, pieprz, jeszcze pieprz, w tym momencie nakładamy tutaj majonez i warzywa. Te warzywa będą pod pierzynką z sera żółtego. I jeżeli zalegają Wam pieczarki, papryka, cebula, to wszystko wykorzystujecie sobie właśnie w tym przepisie. Ale tak, na początek, tak jak wspomniałam, majonez, żeby nam się później te warzywa miały na czym trzymać. Robię takie kleksy i za chwilę sobie to wszystko rozsmaruję. I kochani, ja wykorzystam dzisiaj właśnie cebulkę oraz paprykę. Pewnie mam tutaj za dużo, bo jakby wiecie, te sznycle nie są aż tak olbrzymie, więc nie wejdzie tutaj nie wiadomo ile tych warzyw. Ok. I wszystko, kochani, posypujemy startym serem. Ja mam tutaj cheddar i też tak nie żałujemy tego sera, bo to jest, kochani, naprawdę wtedy taka wisienka na torcie.
Pyszne to jest, naprawdę ja Wam to polecam. Do tego właśnie te frytki z batata i zobaczcie, jaki fajny obiad. I teraz przełożę sobie te sznycle na tą właśnie mm, płytę grillową. I spójrzcie, idealnie zmieściło mi się pięć takich sznycli. Wkładam i zaraz nastawimy sobie odpowiedni program. Jak wiemy, no kurczak potrzebuje więcej czasu, dlatego wkładam go na początek, a dopiero po chwili, że tak powiem, dodam bataty. I kochani, moje danie gotowe. Sznycel, bataty, wszystko wyszło przepyszne, soczyste. To jest moja porcja, ale oczywiście ja już nie omieszkałam wcześniej skubnąć, bo naprawdę, słuchajcie, potrawy przygotowywane właśnie w taki sposób, czyli powietrzem podgrzewane, a nie smażone w tłuszczu, w oleju czy grillowane, naprawdę smakują zupełnie inaczej. One mają inny smak, one mają inną soczystość. Generalnie naprawdę tam jest jakby podkręcony smak, czy to właśnie tego batata, czy to tego mięsa. Jest naprawdę zupełnie, zupełnie coś innego, coś pysznego. Także kochani, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, że miło spędziliście ze mną czas i że zachęciłam Was do tego, aby właśnie próbować nowych technologii, nie bać się ich, bo może się okazać, że naprawdę będą fajne, trafione i pomocne w codziennym życiu, w codziennym gotowaniu. Jest moje dziecko, chodź! Fajne urządzenie, Nadusia? Tak. Fajowe urządzenie. Dziękujemy, kochani, za dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach, ale mam tu małpkę, a druga moja małpeczka już, już tu jest też, tak? Nasza Bibi. Pa, pa!